Jak to jest all inclusive, to codziennie z minibarku można wyjmować takie małe piwka i później zawieźć się do domu dla rodziny albo dla znajomych. Zostałem najmłodszym posłem 20 lat temu i zostałem wybrany do polskiej delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Tam razem z posłami PiSu przystąpiliśmy do grupy konserwatywnej, w której byli także politycy z partii ukraińskiej, nie pamiętam już w tej chwili jakiej. Oczywiście byli z Europy Zachodniej, z różnych tam najróżniejszych państw, ale byli też ze wschodu. Byli politycy z ukraińskiej, z Ukrainy i byli także politycy z Rosji, z partii Jednej Rosji. No muszę przyznać, że różnica była miażdżąca i ona była widoczna już wtedy, 20 lat temu, na niekorzyść Polaków. Ja byłem w delegacji w tej grupie jedynym, który posługiwał się angielskim. Przewodniczący naszej delegacji unikał spotkań, ponieważ nie mówił po angielsku i wiedział, że nie mówi po angielsku. Ze strony rosyjskiej przyjeżdżał doskonale wykształcony polityk w średnim wieku, mówiący pięknym angielskim, ze swoim synem studiującym już wówczas chyba na zachodnim uniwersytecie, mówiącym pięknym angielskim i doskonale zorientowany w świecie, w biznesie, w różnych sprawach. Ukraińscy politycy nosili drogie zegarki, wyglądali jak typowi biznesmeni. Nie wyglądali jak typowi politycy, a w szczególności nie jak politycy z Polski. Wyglądali jak typowi biznesmeni z podobnym też podejściem, tak? To znaczy nie celowali w jakichś szczegółowych rozmowach, jakimś gadulstwie. Raczej w ogóle nie wyglądali na zainteresowanych czymkolwiek, co tam się dzieje. Po prostu przyjeżdżali, zjedli tam jakieś kolacje i wracali do swoich spraw. No a natomiast na tym tle polscy politycy wyglądali po prostu jak ubodzy krewni. Pod każdym względem językowym, wykształcenia, obycia, ubioru, zachowania, po prostu pod każdym względem. I ja uważam, że ta wiedza to jest kolejny etap wiedzy nieprzedstawionej Polakom przez polskich dziennikarzy. Dlaczego? Ponieważ nigdy nie spotkałem się z tym, żeby jakikolwiek polski dziennikarz towarzyszył polskiej delegacji do Rady Europy w Strasburgu lub na innych zjazdach w Paryżu, w Madrycie, czy gdzie tam się one odbywały, na wizytacjach, na delegacjach do obserwacji wyborów w różnych miejscach i opisał to, co robią, jak wyglądają polscy politycy. Wiedza, jaką otrzymałem wówczas od polskich polityków starszych ode mnie, co wprawiło mnie w zażenowanie, ale uważam, że ta anegdota należy się Polakom. To była wiedza z zakresu polityki międzynarodowej, to jest taka, żeby sprawdzać, jaką mam opcję na rezerwacji hotelu. Jak to jest all inclusive, to codziennie z minibarku można wyjmować takie małe piwka i później zawieźć się do domu dla rodziny albo dla znajomych. To była ta wiedza o polityce międzynarodowej, którą ja otrzymałem od starszych kolegów, z których niektórzy już są poza polityką, ale są w jej otoczeniu, a niektórzy są w niej do dziś.